Z brzydkiego kaczątka miał wyrosnąć piękny Duda. Tymczasem Karol Nawrocki wciąż jest patetyczny i czerstwy jak był. Za to dorobił się swoich ośmiu gwiazdek. Nie bać Tuska, nie bać Tuska ma finezję i świeżość dowcipów Bronisława Komorowskiego. A wyścig między Nawrockim a Trzaskowskim polega na razie na tym, który wypadnie gorzej. I trzeba powiedzieć, idą łeb w łeb.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie S F D. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Nie bać Tuska, nie bać Tuska, krzyczano ostatnio na wiecu Karola Nawrockiego. No i albo oni krzyczeli niezbyt wyraźnie, albo dziennikarze Onetu i Wyborczej dostali jakiejś zbiorowej, gwałtownej awarii słuchu. No dość, że usłyszeli coś innego, dość, że wybuchła straszliwa afera, że oto nienawiść, że pogarda, że samo zło wkroczyło do tej kampanii wyborczej, która przecież była taka wspaniała, a teraz jest taka obrzydliwa i brutalna. Tak jest, to Barbara Nowacka, minister edukacji, napisała, że pogarda, nienawiść i pisowski do kości Nawrocki. Pisze to Barbara Nowacka, swego czasu współprzewodnicząca Ruchu Palikota. Tak, współprzewodnicząca Ruchu Palikota, partii, która wniosła do polskiego życia publicznego kloakę, która ustawiła ją tam na stałe, która sianie nienawiści uczyniła swym jedynym punktem programu. Barbara Nowacka dzisiaj oburza się na pogardę, na nienawiść? Pani minister, pani jest absolutnie ostatnią osobą, która ma prawo podnosić tego rodzaju argumenty. No dobrze, ale to była pani minister, ale przecież są publicyści. Oni też nie zasypiają gruszek w popiele. Od jeden z mniej pojętnych, co prawda, ale za to ważniejszych publicystów Gazety Wyborczej, Bartosz Wieliński, ten sam, który jeszcze nie tak dawno zachęcał do prenumeraty Gazety Wyborczej, bo wspierał ono wypierać Marty Lempart. Otóż dzisiaj pan Wieliński jest oburzony, on jest dotknięty, on jest zniesmaczony. To jest po prostu kibolstwo. No faktycznie, mało w tym Wersalu. Jeszcze nie tak dawno na te słynne nieme disco na kampusie Polska Rafała Trzaskowskiego, gdzie właśnie pieśń o tym, że chcieliby odbyć stosunek seksualny z PiS-em, no bo tak w sposób cenzuralny chyba należy tłumaczyć to <clears throat> bać PiS, z zachwytem reagowali politycy obecnej koalicji rządzącej.
Krzysztof Śmiszek, obecnie eurodeputowany, mówił, że ta pieśń jest częścią dorobku kulturowego. Tak, ówczesny wiceminister sprawiedliwości uważał, że to nasz dorobek kulturowy. A Marta Lempart, a Marta Lempart biła brawo, no bo cóż ma robić kobieta, która na szczyty, na salony wniosła swoje słynne wypier... <clears throat> No więc nagrodzona licznymi tytułami kobiety roku Lempart była okej, a owo nie bać Tuska, wrzeszczane przez jakichś co bardziej zagorzałych zwolenników Nawrockiego, nie, to jest skandal. Dość powiedzieć, że im kto wtedy głośniej krzyczał, co należy robić z PiS-em, tym dzisiaj jest bardziej zniesmaczony. Ale też odwrotnie, też odwrotnie, bo ci, którzy wtedy byli bardzo zniesmaczeni i oburzeni, dzisiaj jakoś nie widzą w tym, co się wyczynia na wiecach Nawrockiego, nic złego. Oto polska polityka sięgnęła rzeczywiście poziomu kloaki. Używam tego słowa, żeby pani Barbarze Nowackiej było jakoś raźniej, bo to ona z Palikotem tę kloakę promowała. Ta hipokryzja tych, którzy wtedy wrzeszczeli, a dzisiaj są dotknięci, zdruzgotani, nie zmienia faktu, że to, co się dzieje na wiecach Nawrockiego, to po prostu festiwal żenady. Dlaczego właściwie żenady? Dlaczego nie powinni tak mówić? No, są różne powody. Po pierwsze, bo to wstyd. Straszliwy wstyd. Po prostu obciach. Po drugie, bo tracą jakieś prawo do moralnego oburzenia. No, schodzą do tego samego poziomu, co ci, których dotychczas jakoś... Hmm, którymi się dotychczas oburzali. O, zostańmy przy tym. I wreszcie argument czysto techniczny. Tamci, szanowni pisowcy, są bardziej wytrenowani w obrzucaniu guanem, więc przegracie w tych zawodach. Przegracie. No ale chcącemu nie dzieje się krzywda, więc jeśli bardzo chcecie, to róbcie. To tylko wiecie co, najlepiej by było, gdybyście urządzili, zrobili sobie tę ustawkę, urządzili ją gdzieś tak w lesie. No nie wiem, żeby nas wszystkich do tego nie angażować, dobra? Ale tak naprawdę jestem jeszcze w stanie jakoś zrozumieć wiecowe emocje. Najbardziej żałośni nie są ci, którzy krzyczą, tylko ci, którzy próbują te krzyki jakoś usprawiedliwiać. Że to przecież nie było jebać, tylko nie bać. No tak, rzeczywiście. Już mówiłem. Finezja, świeżość, dowcip, jak u naprawdę najlepszych do, y, kawałów opowiadanych przez Bronka Komorowskiego. No właśnie tą drogą kroczycie. Jeżeli to jest wasz cel, to już mówiłem, brawo, ale nas do tego nie mieszajcie. Ale jak mogę narzekać na brak świeżości, oryginalności, polotu, skoro właściwie cała kampania Karola Nawrockiego taka jest? Miało być brzydkie kaczątko i rzeczywiście było.
No ale kiedyś miał się przeobrazić w łabędzia, kiedyś miał wypłynąć, miał być piękny jak malowanie, piękny niczym Andrzej Duda w dwa tysiące piętnastym roku. No i na razie z tego pięknego łabędzia są tylko obietnice, bo nadal jest czerstwo, nadal jest patetycznie. No ale w zasadzie cała kampania Nawrockiego, zamiast podkreślać jego zalety, na razie próbuje je schować. No bo kim mógłby być wedle dobrze przeprowadzonej kampanii kandydat Nawrocki? Ano miał, mógłby być takim normalnym chłopakiem z sąsiedztwa. Facetem, który wyrósł z normalnego blokowiska, ale zrobił doktorat, czegoś w życiu dokonał, ale przecież jest taki jak my, jest bokserem, może jest troszkę taki kanciasty, nie popija szampana, tylko piwko po treningu, ale jest normalny. Za to można go lubić. No nie, takiego Nawrockiego nie ma. Jest Nawrocki wbity w garnitur kostyczny, trzymający ręce jak na takim e, pokazie pierwszej lekcji z body language. No i tak trzyma te ręce i tam sobie drep, drepcze w garniturze. No, przekonuje to chyba tylko największych, najbardziej zagorzałych fanów e, PiSu, którzy się na Twitterze przekonują, że tak naprawdę to już jest po zawodach. Tego Trzaskowskiego to już nie ma, bo on się skompromitował, więc nasz Karol, jakikolwiek by był, zwycięstwo ma w kieszeni. I liczą na to, że te wszystkie wyimaginowane lub prawdziwe wpadki Trzaskowskiego jakoś się przebiją do masowej świadomości. No tak to jest, jak się żyje w bańce. Ale właśnie teraz, kiedy mamy tych dwóch kandydatów głównych partii, tak bardzo słabych, tak bardzo, co tu gadać, nudnych i mało pociągających, rośnie taka ochota, żeby pojawił się on, ten trzeci, ten inny, może spoza polityki, a może będący w niej, ale jeszcze jakoś przez nas nierozpoznany. No w każdym razie gość, który wreszcie ich wszystkich poprzestawia, który wejdzie i obieca, że zrobi porządek, który skończy z tym popisem i z tymi jałowymi sporami, z tymi ich awanturami, że będzie to wreszcie on. Ale na razie nikogo takiego nie ma i chyba się w tych wyborach nie pojawi. Sławomir Mentzen miałby szansę być tym kimś, ale mam wrażenie, że on ma swoje sufity. Że gdyby naprawdę wyskoczył na dużo powyżej dziesięciu procent, to zajęto by się nim, to przypominano by mu różne liczne kompromitujące wypowiedzi jego albo całej jego partii. Ale bez względu na to, jak się skończy ta przygoda dla Mentzena, jeśli nie popełni straszliwych błędów, to on już jeden sukces w tych wyborach ma, bo eliminacja Grzegorza Brauna z Konfederacji to jest otwarcie dla tej partii drogi, by by wreszcie zawalczyć, by powalczyć o rozbicie monopolu POPiSu. No ja rozumiem, że jestem w kanale Zero, więc parę osób spyta, a może Stanowski? No więc nie, Stanowski to jest jedno wielkie jajo i nie można go nawet porównać z komikiem, który został prezydentem Ukrainy, bo Stanowski to nie Zełenski. Dość powiedzieć, że Zełenski swoją kampanię prowadził o dziwo całkiem serio. Zełenskim to chciał zostać Szymon Hołownia, który też prowadził kampanię serio, no ale próbował przeaktorzyć, a to się popłakał nad konstytucją, a to pomachał ładnie rączkami. No nic z tego nie wyszło, prezydentem nie został, jest marszałkiem Sejmu. No dobre i to, prawda? Ale wracając do Stanowskiego, to będzie jedno wielkie jajo, więc to nie ten przypadek. Tak czy owak, walka między Trzaskowskim a Nawrockim miała być walką na śmierć i życie i pewnie będzie. Ale to, co jest na razie, to jest żałosne przygotowanie do tego widowiska. Żałosne, na tyle żałosne, że odbiera chęć przypatrywania się temu.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie S F D. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.